W kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Hard. I zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole, możemy przechodzić do odcinka. I odcinek z Clash Royale. I teraz najpierw sobie otworzymy skrzynki. Taki mam deck. I najpierw sobie otworzymy to. Najpierw. Nie, to jest epicki, tak? Okej. To co to jest? Co to będzie? O, ładnie, możemy zmienić od razu. Albo co to jest? Na razie możemy tego już nie otwierać, bo chcę jeszcze skrzynki otwierać. No to dobra. Najpierw tak. Będzie najpierw... Dobra, nie będziemy tego otwierać już. Chciałbym najpierw jeszcze otworzyć te skrzynki. Co wypadnie? To tu jeszcze możemy otwierać. Może być coś ciekawego to. Blue. I co będzie? O, złoto. Dobra, złoto. Teraz chciałem jeszcze dobić na tym odcinku Elektrospiryta, ale nie wiem, czy się nam to uda. Nie wiem, czy się... O, fajne te. Ale to możemy to zmienić, tylko zobaczymy, co nam się najbardziej przyda. To wszystko będziemy. Elektrospiryt! Mamy to! No, ulepszamy go i bierzemy go zamiast... Mam minionów, zobaczę. Zapomniałem. Zapomniałem. Mam minionów. Mam minionów. Gdzie Elektrospiryt? Dobra. Zamiast Fiza, albo zamiast minionów? Mogę zamiast minionów. Dobra, ulepszamy go. Ale się cieszę. Elektrospiryt. No i tak, Elektrospiryt. Zagramy i wypróbujemy go od razu. Dobra. Teraz tak, ulepszony jest już. Skrzynka. Zobaczymy, co będzie. Złoto, klejnoty. Jak się nazywał? Fire Spirit. I ten. To. Dobry. I ta armata. To mamy parę nowych kart. Dać coś?
Chyba tego spirita ogniowego chyba nie będziemy dawać. Najlepiej jakby, no może. Gramy. Gramy tak, tylko już nic nie mamy. Ulepszę to i to jeszcze. Będę otwierał. Co wypadnie? Bomber. Złoto. Skrzynka ta. Dobra. Złoto. No! To jest dobre. Ulepszenia do strzał. Ulepszenia do niego i do tego. Ale ja chyba nie gram grubasem, nie będę grał nim. Dobra, to będziemy. Będę grać. Zobaczymy. Tak. O, mam takie same te. Dobra. Electro Spirit, może go wykorzystam tu gdzieś. Ale zobaczę. On teraz. Może Electro Spirit. Te armaty tam. Armata powinna zabić tego. A nie, nie zabije go jednak, bo myślę. Tamtego rycerza. Teraz by odwrócić uwagę tym rycerzem i dać tutaj Elektro Spirita. Bomber. Tam może Wizarda. W ogóle dostałem go. Też. Elfy tu dam. Elfy powinny być tak z bliska, ale to dam radę. Dać może tu Elektro Spirita. Tylko nie, bo jeszcze nie widziałem go tak, jak on tak atakuje, bo go zabili. No można go dać. W ogóle kupiłem bez was taką nową emotkę tego robocika. Dać armatę. Może bom, albo wygramy to jeszcze może, ale chociaż wątpię, bo są dobrzy. Jakiś dobry się trafił. Zabiją nas elfy i jeszcze ten gruby. Tylko gruby będzie bił te wieżyczki, to jest najgorsze, jak ktoś ma go takie dobrze ulepszonego, to może nam zrobić więcej niż my tymi Elektrospiritem i tymi wszystkimi. I wiadomo, jakbym ulepszył tak Elektrospirita na maksa, tak mega mocno, to mógłby coś zrobić, ale lecą. Teraz damy tak.
Tutaj szybko. Szybko rozwalają wieżyczkę. Nie wiem, czy armata szybko biją. Spamimy wszystkim, co się da. Też mają ubite wieżyczki przez nas, ale... Dobra. Nie, bo tu myślałem, że dał barbarzyńców. Oni naszą armatę rozwalą i dosą elfów. Raczej przegramy. Dosą elfów. Dobra. Z tamtej strony może dam. Albo... Może Elektrospirita. Może Elektrospirita. Będziemy teraz może bardziej lewą stronę bić. Albo prawą, tam mają wieżyczkę obitą. I możemy bombera może obroni. I tą armatę zaraz tamtego. Z obu stron lecą, tylko że słabe jednostki takie. No właśnie miałem mówić, że jak takie właśnie barbarzyńcy będą, to zabiją nam. Teraz wspomnijmy Olda, albo nie. Armatę szybko i teraz zniszczył nam. Przegraliśmy. To nic, ale teraz tak. To nic, że przegraliśmy, tylko teraz może zmienimy sobie tło. Dobra, gramy jeszcze jedną. Teraz są mocni, więc nie wiadomo, czy to wygramy. Ale przepraszam, że bez was w ogóle zrobiłem to, bez was zrobiłem tę mapę, tam gdzie mogło się dostać Elektrospirita. No ale i tak dostaliśmy już Elektrospirita, więc chyba nie będzie źli, że bez was dużo gier zagrałem. To przepraszam, ale najlepiej jakby... O, może armatę. A nie, nie armatę. Aj.
Próbujemy elfów. Nie, elfy są dobre, jak mają takie właśnie ze sobą jeszcze Elektrospiryta, żeby on razi, oni biją, Elektrospiryt, żeby był za nimi, coś tam zrobił. Czasami taką armata właśnie będzie biła z daleka. Bomber, damy tego rycerza. Ej, no, jak się nazywał ten rycerz? Ja pamiętałem jego nazwę. Może damy tego tarana takiego. Też nie wiem, jak się nazywa. On dał armatę. No to my też możemy dać armatę zaraz, ale to cały czas mamy tę armatę. Oni zbili nam mocno. Dajemy właśnie takie jednostki, że przed nich dajemy elfów i za nich elektrospiryta. I teraz na przykład dajemy bombera, on wykluczy króla obije, a my później dajemy takie właśnie jednostki jak, nie wiem, wizard albo ktoś taki i od razu no zabije, zabije moim zdaniem. Ale tak, no nie, no ale to już jest, to nie chodzi, że ktoś tam raz nam ktoś coś zbił nas, to no, to będzie przegrana ewidentnie, no i tak. No bo on ma za dużo, on się bawił ze mną całą gierę, ale on ma za dużo te jednostki. Może rzeczywiście nie takie jak Wizard. Ten deck, jakby ten mój deck, pomyśleć, że kiedyś to był najlepszy deck, a teraz to, no nie, no nie, bo kiedyś w ogóle było wszystko mocniejsze moim zdaniem, ale to leci z czasem. Teraz tak. Armata, szybko, szybko, no może damy radę, damy radę, damy radę, chociaż remis, chociaż remis. Chociaż remis, bomber tutaj damy. Nie chodzi mi już o bitkę, tylko od razu spamienie, czy nie wiem, czy mnie dobrze słyszycie. Od razu spamienie takie, dajemy tu, to dajemy tu elfów, Elektrospiryt, dał giganta, tu dajemy bombera i dajemy wizarda, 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 warto czekać, warto czekać, warto szybko, wizard, wizard, zabiją tam króla może? Ale wolę, żeby zabili od razu. Za dużo ich jest, za dużo ich jest, za dużo ich jest. Ale dobra, jest teraz, jest szansa, jak damy jeszcze no nie! No o co ich jest tak dużo? No ja nie ma szans z nimi. Z nimi to nie ma kompletnie szans. Oni już mają taki dobry deck. Widać, że tu wiedzą, znają się na grze i mają deck, może i niedobry, tylko znają się na grze, że podchwytliwy, taki podchwytliwy deck. Dadzą że tu bombera, tu tego grubego i wiedzą, różne taktyki na grę znają. No właśnie dał tu tego i możemy to przegrać. On już raz da takie właśnie strzały, coś takiego, no to możemy to przegrać. No i to jest właśnie najgorsze w tych rzeczach. Że możemy to przegrać. Damy sobie jeszcze Wizarda. Najgorsze to jest, że już masz jedno życie na wieżyczce i on już czeka z tym strzałami albo meteorytami. To jest takie wkurzające, że już możemy zabić i tak jest trochę tego. No i tak właśnie teraz ja już no czekam, bo ja mam mało życia. A Tu nas powinien już zabić na spokojnie. No zabił, zabił. Ale nie jest to najgorzej, bo właśnie teraz już będziemy ino tylko przegrywać, bo nie będzie się dało po prostu nic zrobić. Możemy dać przykład zamiast tego. Można dać, ale co dajemy? Może te jajka, bo ładnie wyglądają. Jak jest kolor? Można takie, ej, no powiedzcie, czy to nie jest ładne. No ładne, moim zdaniem ładne. Gramy jeszcze ostatnią grę. No może jeszcze dwie, ale szybko. Musicie, widzowie, wiedzieć coś takiego, że teraz ja nie jestem jakiś mega dobry w tę grę i teraz nie będzie coś takiego, że my cały czas no wygrywamy. Na najsłabszym poziomie to, no to wiadomo, trzeba by wygrać, no bo <laughs> to wstyd na całe, wiem, że dużo osób może nie oglądać, ale no i tak wstyd, no że przegrywamy na takim słabym poziomie, ale my to wygraliśmy, bo nie jesteśmy, jesteśmy mega słabi, no ale wiadomo, jak ktoś ma już wieżyczki takie dobre, to samo nawet strzała, no może zadać obrażenia, jak ktoś, nie, to mi się wydaje, że dobry jest ktoś, jak ma dużo gra po prostu w tę grę. Z czasem idzie ci dobroć, wiesz, z czasem dostajesz ulepszenia, nawet nie musisz dużo grać, tylko z czasem po prostu dostajesz ulepszenia do tych danych tych, no i później wiadomo, no dasz sobie taką jedną wieżyczkę i postać, no to i zabita cała gra. A my tu może, przepraszam, że bez was kupiłem tę emotkę, bo już chyba wam mówiłem, no bo po prostu tak was przepraszam, bo musiałem to zrobić, bo w ogóle chciałem nagrać odcinek już parę dni temu. Tylko mówię tak, no widzowie potrzebują szybko robić tych odcinków, tylko patrzę tak. Ale o co tak jest? O co jest tak, że cztery, że nie mogę zagrać, pamięci mi brakło. I se musiałem robić pamięć i grać. Dobra, teraz dam już koniec podaruszku. Tu bombera szybko. Dam teraz elfów. Elfy będą bronić bombera. No, ale bomber chyba zginie. A nie zginął. Lecą i teraz dam tarana z tej strony, bo ta wieżyczka już jest obita. Więc może lecimy, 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 lecimy na pełnej. I za to Elektrospirit. Za to Elektrospirit. Jakby było mnie słabo słychać, to mi powiedzcie. Chyba że mnie za głośno słychać, to też mi powiedzcie. Bo nie wiem, jaką mieć kamerkę ustawioną, że jaką cichość gry, bo gra chyba też trochę słyszycie. Patrząc na te odcinki, no to tak chyba troszkę, nie wiem, czy nie gry za mało było słychać, ale no, nagrywam to na telefonie. Mógłbym na laptopie, ale to tak też właśnie siedzę w moim pokoju, tu jest laptop, słuchaweczki, no ale to tak dziwnie nagrywać. I dobra, no to chyba już dajemy to. Bomber szybko. Wizard, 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 a szkielet, a no nieważne, trzeba spamić. Trzeba spamić. On zabije nam wieżyczkę, zabije nam wieżyczkę, jak to spirit.
Poraził tę wieżyczkę, poraził. To nie mówcie, że to jest jakiś słaby Elektrospiryt, bo ja lubię grać Elektrospiritem. Lubię grać Elektrospiritem. Lubię grać Elektrospiritem. Lubię grać Elektrospiritem. Lubię grać. Tutaj szybko elektro... Ty, rycerz, rycerz. Może... Za te... Może... Zabiliśmy wieżyczkę! Tak! Wygraliśmy! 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 Tak, tak, tak. Wygraliśmy. Pierwsza wygrana. Za niedługo będę chyba kończył odcinek. Za niedługo będę kończył odcinek. Dochodźcie do klubu, dalej nie widzę z postępów. A fajnie mi się gra tym Elektrospiritem. I to nie wiem, czy mam dalej zagrać? Czy nie? Może jeszcze jedną grę. Napiszcie, czy mnie dobrze słychać. Napiszcie. Dobra. To tak, teraz tak. Dobra, tak. Na razie to da radę. Damy właśnie Wizarda, albo teraz damy może tego rycerza. Wizard i rycerz to jest dobre połączenie, chyba. Może damy teraz elfy. Wizard zabił. Wizard jest dobry. Zabił nawet trochę wieżyczkę bije. Dwa razy. Damy tę armatę. Będzie broniła jakby co. Tu damy Elektrospirita, żeby armaty bronił. A z drugiej strony może coś damy, żeby... Albo nie, bo tu jest wieżyczka obita, to możemy jeszcze zająć się tą wieżyczką. Tak, tamtą grę wygrałem, to... Nie wiem. Damy w tego tarana. Damy emotkę. Disco. Disco robot. Wygramy. Wizard. Dobra. Załadują się mi te i teraz coś naciśniemy. Żeby biegł właśnie z tyłu ten. Za niedługo będziemy kończyć po tej grze już chyba. Armatę dam i bombera. Wizarda.
Dobra, no i wygramy już. Tym sposobem. Wygraliśmy. Idą na króla. O nie, tu dał jeszcze tych. Może jego tu i możemy dać. Dam tu armatę i elektrospiryta tu. I on elfów tu. No i barbarzyńcy mogą być wykluczani. Obiliśmy króla. Naszego króla nie obili, więc może jest szansa, ale to może się teraz jakaś szarża. Zabili, zwalili mu wieżyczkę. Może nie. Jeszcze może jest szansa. Jest szansa? Nie. O, szkoda. Ale dalej walczymy. Disco Robot. Od 1 do 10 ocenicie tę emotkę. Mi się podoba. Dobra, i pełna szarża właśnie jest z lewej strony i raczej będzie wygrana. Damy jeszcze tą. Jak się ona nazywa, ta z toporem? Tylko tarana. No i wygrana, wygrana. Wygrana. Było jeszcze blisko, że oni wygrają, ale to już nie ma chyba szans. Takich. Wygrana. S. Robotem. I widzowie, będziemy kończyć. Więc pa. Trzymajcie się i nara.